Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj do mnie przyszła paczka z Polski. Jestem strasznie szczęśliwa. Paczka jest rewelacyjna, tylko pokazuje, jak bardzo moja rodzina mnie zna. Paczka w sumie przyszła od mojej siostry i również coś jest od jej narzeczonego i od mojej mamy. I um, chciałam powiedzieć, że po prostu e, oni mnie tak dobrze znają i ewidentnie oglądają moje filmiki, więc wiedzą dokładnie, co potrzebuję. Mam tutaj po prostu sklep kosmetyczny w tym momencie i długi czas nie będę musiała nic kupować, <laughs> wydaje mi się. I jest troszkę też niekosmetycznych rzeczy i chciałabym Wam szybko pokazać. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. I dajcie znać, czy y, używacie którychś z tych produktów i czy możecie mi coś powiedzieć na ich temat. Um, po pierwsze chciałam szybko się pochwalić, że dostałam piękne obrazki od moich chrześniaków. Po prostu jestem bardzo szczęśliwa, ja je wszystkie sobie e, chowam i, i trzymam i bardzo mi miło, jak oni przysyłają mi takie rzeczy. Um, mam coś, co poprosiłam moją siostrę w maju, bo w maju wyszła ta książka. Jak wiecie, u mnie na kanale raczej nie zobaczycie książek e, jakichś kryminalnych i jakichś takich, mm, nie wiem, e, tych biografii, wiecie, ja takich książek nie czytam. Ja jestem chyba bardzo młoda duchem i ja bardzo lubię takie właśnie książki y, dla nastolatków, takie fantazje i tak dalej, więc wiem, że jest tam również kilka osób, które podziela mój gust i również czytają Ulyssesa Moore'a. I um, właśnie wyszła ostatnia część w maju, e, ostatnia część, to nie jest jeszcze ostatnia, ale um, piętnasta część teraz wyszła i jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam się do niej dorwać. W ogóle te książki są tak pięknie robione, więc chyba w poprzedniej paczce właśnie również była ta książka, bo właśnie głównym powodem, dlaczego ja potrzebuję tą paczkę, to była ta książka, więc bardzo się cieszę, dziękuję mojej kochanej siostrze, że szukała, bo nachodziła się za tą książką trochę, więc um, super. I um, z niekosmetycznych również mam tutaj coś o, na odchudzanie. Ja kiedyś wspominałam, odchudzam się z, pod, pod okiem profesjonalisty, a tym profesjonalistą jest właśnie e, mój przyszły szwagier, e, więc e, mam wymierzone, wymierzone, ważone jedzenie, więc mam, e, wiecie, listę, co mam jeść, mniej więcej o której godzinie, e, ćwiczenia i tak dalej. I między innymi piję białka, węglowodany, węglowodany, jeżeli się orientujecie. Dajcie znać, czy ktoś jest na takiej również diecie. I, um, i właśnie E, chcieli mi wysłać również białka i węglowodany, ponieważ są dużo tańsze w Polsce i w większej, w większych ilościach smaków i tak dalej. I ja w ogóle zawsze myślałam, że te puszki wszystkie takie z tymi jakimiś proszkami w środku, to są jakieś sterydy w ogóle i tak mi się to kojarzyło zawsze, żeby wiecie, jak gdzieś to jeść, to będziecie po prostu takie... A to nie, tam są białka, właśnie węglowodany. I ja jak kupiłam mój pierwszy białko, ono tak wygląda, to ja mówię, matko boska, jaka wielka pucha. Mhm.
Tak wygląda ta. <laughs> I to jest przepyszne w ogóle, bo to jest, um, to ma, dostałam czekoladowe, tu właśnie jest albo truskawkowe, albo czekoladowe, to jest przepyszne, mieszane z owsianką, albo jak piję właśnie po treningach. Uwielbiam te, um, uwielbiam te białka i w ogóle, więc dostałam coś takiego i to jest dosyć ciężko było mi znaleźć węglowodany w proszku, e, tylko w jednym takim właśnie sklepie sportowym i to takie bez smaku w ogóle jest. I dostałam taką małą paczuszkę. Dwie takie paczuszki e, i dostałam truskawkowej kiwi. Podobno kiwi jest rewelacja, więc e, na pewno kiwi otworzę pierwsze, więc bardzo dziękuję. Cieszę się bardzo, bo em, dużo z Was pisało mi, że właśnie widać, że schudłam i rzeczywiście, bo mierzę się co tydzień i tak dalej, ważę i y, spada waga, więc ja jestem bardzo zadowolona, więc kontynuuję ym, i właśnie potrzebuję takich rzeczy i one są pyszne i w ogóle bardzo się cieszę. Dostałam właśnie jeszcze tabletki na spalanie tłuszczu, które również zażywam. Tu jeszcze mam takie dwie saszetki tego do góry nogami, tego białka i tak dalej, więc pycha rzeczy, no jak zobaczyłam te worki, to normalnie ręce mi opadły, jak zobaczyłam taką wielką, to aż się przestraszyłam. I jeszcze z takich niekosmetycznych troszkę wam, po, troszkę wam pokażę leków. Dostałam, znaczy poprosiłam siostrę, żeby mi kupiła te tabletki. Koleżanka mi mówiła, że po nich super rosną włosy i to są tabletki z drożdży piwnych. Tu jest ich dwieście, dwieście tabletek i one kosztują dziewięć trzydzieści, więc nie są jakoś super drogie, a podobno super po nich rosną włosy, więc um, no teraz nie wiem w sumie, bo um, w ogóle chciałam powiedzieć, że w moim życiu niedługo, um, mam nadzieję, pojawią się pewne zmiany i um, mam, mam wrażenie, że moje życie w końcu się troszkę ruszyło um, i stwierdziłam, że trzeba robić, na co się ma ochotę, bo mamy tylko jedno życie i um, na pewno zmianami e, będą zmiana mojej fryzury i od dłuższego czasu nad czymś zastanawiałam i rozmawiałam z wieloma osobami i wszyscy powiedzieli, żebym to zrobiła, więc napatrzcie się na blondynkę z długimi, dosyć długimi włosami, bo już niedługo taką nie będę, e, więc mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać, bo w ogóle nie wiem, czy <laughs> nie, nie rozumiem tego raczej, e, jak ludzie są zszokowani, jak im mówię, że jestem naturalną brunetką. Więc e, nie wiem, czy oni myślą, że ja sobie te um, odrosty to sobie tak farbuję na ciemno, czy jak, więc nie wiem, więc, więc um, będę ciemniejsza troszkę, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i nie odsubskrybujecie mnie, bo woleliście blondynkę. No, więc ale e, tabletki się na pewno przydadzą i będę je zażywać na pewno, żeby było zdrowsze i gęstsze i myślę, że nawet e, poproszę Adama, żeby zaczął zażywać, będzie miał bujną fryzurę.
E, następnie poprosiłam, znaczy nie poprosiłam mamę, mama mi wysłała e, opokan, ponieważ właśnie e, miałam ostatnio wolno od, od pracy. Dzisiaj byłam pierwszy raz tak naprawdę w pracy e, przez moje plecy, więc jesteśmy zabezpieczeni na następny raz. I również dostałam skrzyp na skóry, włosy i paznokcie, też się zawsze przyda, żeby mieć ładniejszą skórę. Paznokcie też mam ostatnio takie tak, no lepsze, już po mojej drzewce, ale wiecie. I tu jest taka maść, um, krem do pielęgnacji skóry naczynkowej Niverosin. Dajcie znać, czy ktoś tego używa, czy ktoś ma problemy z pękającymi naczynkami, bo mi popękały na udzie i wygląda to dramatycznie. I, i właśnie mama mi wysłała taki krem. Mam nadzieję, że to chociaż troszkę zniweluje. I z niekosmetycznych jeszcze mam dwie rzeczy. Po pierwsze takie śliczne kosme- kosmetyki. Takie śliczne kolczyki, e, które były w Glossy Boxie mojej siostrze, e, nie podpasowały karteczki, więc dała mi. Ja uwielbiam takie drobne rzeczy. I kochani, najpiękniejsze bransoletki na świecie. Są po prostu cudowne. Siostra mówi, że znalazła gdzieś tanio, chyba na wesele je kupowała, że dobrze pamiętam, może nie. I pyta się, czy też chce i są po prostu cudowne. W czterech kolorach. Biała, niebieska, różowa, czarna. I one są tak jakby z takiej siateczki zrobione i w środku jest wypełniona takimi, um, podejrzewam, że to są plastikowe takie jak brylanciki. Ups. I tutaj jest tak jakby charms i one są na taki magnesik zapinany. A wiem to, bo jak zakładałam, to już myślałam, że zepsułam pierwszą, a ona się po prostu rozpięła. I są przecudowne. Nie wiem, ile kosztują, ale jak Wam się podobają, to zostawcie komentarz i mam nadzieję, że moja siostra Wam odpisze. <laughs> Bo ja szczerze mówiąc nie wiem, ile kosztowały i gdzie są kupione, ale są przecudowne. Na zdjęciu wyglądały ślicznie, ale na żywo są jeszcze piękniejsze, więc będę sobie je mieszać. Są rewelacyjne, jestem zachwycona. I to tyle już z niekosmetycznych i teraz przejdźmy do tego po prostu królestwa, które tutaj widzę. Po pierwsze jest troszeczkę kolorówki, niedużo, bardzo nawet malutko, ale ja kolorówki lubię minimum, moja siostra wie i um, dużo mam pielęgnacji, które na pewno zużyję. Po pierwsze jest to eyeliner z My Secret Waterproof Eyeliner, więc na pewno się przyda, ponieważ lubię ten Soap and Glory, ale wiecie co, ostatnio jak byliśmy na spacerze po lesie, jak ktoś mnie um, śledził na Instagramie, to wie, że błądziliśmy trzy godziny dzięki moi. I um, tak się śmiałam z tego zmęczenia, że już chcę do domu, a tam jeszcze tak daleko przed nami. Tak się śmiałam. Stwierdziłam w pewnym momencie, że muszę sprawdzić makijaż, bo chyba mi się coś rozmazał, a przecież mój Adam to nie ma pojęcia, co znaczy rozmazany makijaż. I ja sprawdziłam sobie w telefonie, kocham opcję po prostu selfie w telefonie, a ja mam po prostu kreskę do samego prawie ucha. E, więc e, przyda mi się e, wodoodporny, tak myślę.
Następnie coś, za czym podobno Majsa bardzo dużo chodziła. My Secret Face Illuminator Powder, tak się mówi chyba, nie wiem, mój angielski. Przepiękny, um, taki rozświetlający puder. Jest przepiękny, więc cieszę się, że dostałam go i na pewno będę go używać. Dwa lakiery. Po pierwsze, nie wiem jaka firma, to jest paznokcie w płynie. Podobno jest super i będę używać, ponieważ moje paznokcie są takie hmm, już nawet ok, ale jeszcze im trochę brakuje. Więc nie wiem, co to za firma właśnie, czy to miało jeszcze jakieś opakowanie, ale y, na pewno, na pewno użyję. I lakier przepiękny, który mój Adamek wyciągnął z opakowania, yy, znaczy z tego pudełka, ponieważ w ogóle nie mogłam ja wyciągać z tego pudełka, bo on stwierdził, że będzie mi wszystko podawał. Musiałam siedzieć, czekać, jak on wszystkie te bąbelki rozcinał, te taśmy i te miliony opakowań, gąbek i co tam jeszcze Majsa nawpakowała. I jak wyciągnął ten lakier, mówi, że to jestem cała ja. <laughs> I to jest Wibo Hello Summer, przecudny, mieniący się różowy lakier. Jest przepiękny, mam nadzieję, że będzie wyglądał identycznie na paznokciach. I to jest chyba kolor y, numer trzy, bo tylko tyle tu widzę. Nie pamiętam właśnie jakie. Chyba tam były numery właśnie, bo już mam coś z tego Hello Summer. I jest po prostu przepiękny. E, mam coś do zmywania makijażu z Rival de Loop. Nigdy nie miałam nic do zmywania makijażu i to jest lotion do demakijażu. Zobaczymy. Nieduży, więc jak nie będzie dobry, to nie szkoda, jak będzie dobry, to szkoda, że jest taki mały. <laughs> I teraz przechodzimy do królestwa peelingów. Ja ciągle mówię, jak bardzo kocham peelingi, jak dużo ich używam, bo muszę do każdego golenia, bo inaczej mam podrażnienie. W tym momencie już nie muszę i za jakiś czas się pokażę filmik, co takiego cudownego sprawiło, że już nie mam podrażnienia i nie muszę golić się codziennie i w ogóle jestem zachwycona. Kto nie kocha mieć gładkiej skóry? Więc mam tutaj super milion peelingów, a jeszcze do tego Adam podbiera, bo jak wraca z pracy, jest tak ufajdany, że tylko peelingiem może, wiecie, zetrzeć ten brud z siebie. Tego mu nie dam dotknąć, nie ma bola. To jest organik, kochani, to jest coś cudownego. To jest, ja już Wam mówię, cukrowa pianka peelingująca do ciała, pina colada. Patrzcie, jak to super wygląda. To jest, wygląda jak pianka. Z czym się kojarzy do jedzenia właśnie jakaś taka pianka. To wygląda cudnie, widać ziarenka peelingujące. Pachnie super i w ogóle ja bardzo lubię tą firmę. Szkoda, że jest taka super droga. Opakowanie jest cudowne. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Dajcie znać, czy ktoś używał tej pianki. One kiedyś chyba w czymś były w ogóle. Rewelacja. Jestem... To, to pierwsze pójdzie na odstrzał. I było coś takiego na Instagramie, że któraś z Was, nie pamiętam właśnie która teraz, bo to już było jakiś czas temu, wrzuciła zdjęcie nowych peelingów z Lirene. No więc napisałam do siostry, widziałaś nowe peelingi? Czytaj, kupisz mi, bo bardzo bym chciała spróbować. I kupiła mi wszystkie. Chyba cztery są tylko, tak wydaje mi się, że na zdjęciu były cztery. Super, jestem zadowolona, no ale siostra przesadziłaś trochę. Z Lirene kokosowy i to jest kokosowy peeling solny, drobnoziarnisty peeling nawilżający, więc kto nie kocha kokosu?
Um, brzoskwiniowy peeling regenerujący, olejkowy scrub zmiękczający. Ten może być fajny. Wszystkie muszą być fajne w ogóle. Uwielbiam produkty z Lirene. Mango peeling ujędrniający, gruboziarnisty scrub modelujący. I czwarty to jest grejpfrutowy peeling antycelulitowy, głęboki drenaż strukturalny. Więc opakowania w ogóle skosiły mnie, te opakowania wyglądają pięknie, no ale siostra, przegięłaś. I dostałam jeszcze tutaj peeling, to od mojej mamy. Miałam już go kiedyś z Alterry, to jest ten kokos papaja. Peeling pod prysznic. Ja go używałam jako normalny żel pod prysznic z peelingiem, bo on ma dosłownie drobinki kokosu w środku. I jest bardzo fajny jako taki do codziennej pielęgnacji, przez to skóra jest cały czas fajna, więc ja na pewno to zużyję. Rewelacja. Tu mam dwa peelingi z Joanny. Jeden jest z kawą. Skąd wiedzieliście, że lubię kawę? No skąd? Czy ja to kiedyś mówiłam? I z pomarańczą. Z Joanny zawsze je lubiłam. Bardzo fajne. Czy oni w ogóle kiedyś zrobią taki pełnowymiarowe te peelingi? Ja nie wiem. I z Marionu. Chyba z Marionu nie miałam, a może miałam. I tu jest z mleczkiem kokosowym, więc kolejny coś z kokosem, rewelacja. I tutaj mam em, coś do ciała. Nie ma tutaj dużo balsamów, ponieważ ja mówiłam siostrze, że ja mam ich jeszcze multum. Ja dopiero zaczynam się dokopywać do tych, co dostałam w poprzedniej paczce, co było chyba w zeszłym roku. No ale nie wiem, używam peelingów, boże peelingów, balsamów dwa razy dziennie, a i tak, e, tak wolno mi strasznie schodzą. I tu jest coś z Natural Line Spa Professional Silk and Wild Rose. I to jest do twarzy i ciała. Myślę, że do twarzy tego nie użyję, tylko właśnie do ciała. Więc um, zobaczymy. Nigdy pierwszy raz w ogóle um, widzę tą firmę, nigdy nie spotkałam się, więc zobaczymy. Tym bardziej nie ryzykowałabym do twarzy. I dwa kremy do stóp, bo również narzekam ciągle, że kremy do stóp tutaj ciężko są do dostania, drogie są. Mam właśnie tylko ten jeden Soap and Glory, jest bardzo fajny, ale to jest jedyny, jaki mam. I tu mam tak w ogóle z Joanny. Nie wiedziałam, że Joanna robi ta sensual wersja, regenerujący krem do stóp, olejek arganowy. Nie wiem, czy kiedyś e, używaliście. A A, krem do stóp, aktywnie nawilżający, argan, marula, oil, skóra szorstka. Ostatnio muszę wam powiedzieć, że mam strasznie wysuszoną, chyba dlatego, że ciągle chodzę boso po domu i e, przez to mam takie wysuszone stopy i ciągle muszę wcierać te kremy. Em, tutaj mam coś do, do pod prysznic. Jedna to jest do kąpieli ta pastylka jeżyna, to są rewelacyjne, nie wiem, czy kiedyś je mieliście, ona jest taka malutka, a ona normalnie całą kąpiel zrobi fioletową, więc ja już miałam ich kilka, one są genialne. Nawet ta kokosowa, która jest biała, robi wam białą wodę. Rewelacja. I dwa żele, które mi właśnie pokazywała <laughs> i się śmiała, co oni nie robią, żeby baba kupiła kosmetyk, bo on jest pięknie zrobione opakowanie, e, błyszczące w środku. E, nie miałam produktów z Fa chyba milion lat. I to jest jakaś wersja Magic Oil z e, Blue Lotus i Pink Jasmine, więc super. Zapas żelu jest. I teraz do włosów. Po prostu dziewczyny, rewelacja. Oglądałam filmik u mm, Alicji Czarodziejki. I zachwycała się szamponem z Alterry z morelą i pszenicą. Mam dwa. Super pachnie, podobno fajny, więc zobaczę, mam nadzieję, że będzie fajny. E, tu muszę podziękować um, mojemu przyszłemu szwagrowi, ponieważ wiem, że on po nie jechał, więc dziękuję. Um, odżywka z Yves Rocher, nigdy nie miałam odżywek i tu jest jakaś odbudowująca z olejkiem jojoba, więc zobaczymy, bardzo jestem ciekawa jej. I dziewczyny, kolejny dowód, jak bardzo mnie znają, moja ukochana odżywka od ponad chyba dziesięciu lat. Latte. Uwielbiam ją i jak tylko jadę z dużą torbą, pierwsze co jest w mojej głowie na liście to jest kupić tą odżywkę. Uwielbiam, moje włosy uwielbiają, kocham ten zapach, kocham. Dla mnie zawsze był kokosowy, chyba się sama okłamywałam, bo wszyscy mówią, że to jest jakiś zapach mleczny, coś tam, coś tam. Ale ja uwielbiam, kocham po prostu tą odżywkę, więc jestem taka szczęśliwa, bo nawet nic nie mówiłam, że mi ją kupowała, więc Boże. Ale um, jak wszyscy mówią o tych odżywkach, właśnie to jest Kalosy, Skalos, Kalos, nie odpowiem się chyba, Skalos, te różne mm, wersje zapachowe, to zawsze mnie kusiła ta bananowa. Ale jak już jestem w Polsce, no to nie kupię dwóch, bo one są ciężkie i duże, no to zawsze biorę tą. I moja siostra całkiem przypadkowo wybrała bananową, bo chyba wie, jak ciągle się za zachwycam tymi e, produktami w ogóle z bananem i odżywka i szampon z The Body Shop są super. Uwielbiam ten zapach banana na włosach. Tylko tamte produkty są, no niestety, nie oszukujmy się, drogie. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile ta kosztuje, ale chyba jest ta, on mówi, coś, coś nie są one tak bardzo drogie jak właśnie te, te miniaturki. A tu jest litr odżywki, więc strasznie cieszę, że ją oczywiście otworzyłam niuchnąć, czy w ogóle pachnie bananem i pachnie mega pięknie bananem. Więc jestem zachwycona, nie muszę produktu do włosów kupować bardzo długi czas. I teraz jeszcze szybko chciałam powiedzieć, pokazać Wam masę rzeczy, które mam tutaj do twarzy, ponieważ, znaczy nie tylko do twarzy, ponieważ em, też narzekałam, że ostatnio miałam maseczki, kupiłam jakąś taką w tubce, bo, bo też nie mogłam nic tu znaleźć. Więc i moja mama, i moja siostra nakupiły mi różnych takich fajnych rzeczy, więc szybciutko Wam pokażę. Um, z Ziai maska płatki róż, nigdy nie miałam, w ogóle nie wiedziałam, że coś takiego jest. Perfekta, słodkie migdały, uwielbiam ją, bardzo często ją używam. To musi być fajne. Peeling do twarzy z Marionu, um, kremowy z ziarn ziarenkami truskawki. Rewelacja, kocham truskawki. To też pierwsza raz na oczy widzę. Perfekta, serum intensywnie regenerujące. Kiedy ostatnio w Polsce byłam, że takie rzeczy się pojawiły. I macierzyste odmładzanie komórek, jakaś pusty mask, ale będę się maskować, mówiłam. Dwie celie deluxe, perłowy lifting, argan królewski. Ja tylko mam nadzieję, że to nie będzie tak jak miałam jedną taką niebieską i nie mogłam jej zmyć wtedy z twarzy. Mam nadzieję, że ta będzie fajniejsza.
E, to jest super. Marion to jest termoaktywny duet dla stóp. Peeling z naturalnymi łupinami z moreli. Kremowe serum z masłem shea, ekstraktem z pomarańczy, cynamon, imbir. Święta na stopach. Dwie saszetki. I tutaj kolejny dowód, jak bardzo mnie słuchają moich filmików. Kocham ten mandarynkę i maślankę, ten, tą sól do kąpieli. Uwielbiam, nie podzielę się z Adamem. On mi zżera po prostu moje płyny, moje sole, tego mu nie dam. I tutaj jeszcze właśnie moja mama mi dorzuciła kapsułki, które uwielbiam, Q dziesięć i Anti-Age. Zawsze kupuję tę albo tą niebieską. Tutaj mam cztery fajne takie z Perfekty, sok z pomarańczy, serum do twarzy, ko-, koktajl matująco nawilżający, mikroperły matujące. Z pomarańczą uwielbiam takie rzeczy z cytrusami w ogóle. Z Rivaldo lub maseczka naprawcza, oczyszczająca i odświeżająca. Nigdy ich nie miałam, więc rewelacja. I coś takiego, czego nigdy nie widziałam, z Efektimy. Hydrożelowe płatki pod oczy na bazie ekstraktu z czerwonego wina. Coś na moje super podkrążone, pozmarszczkowane okolice oczu. Więc to tyle. Cieszę się bardzo, mówię Wam, jestem taka zachwycona. Mam tu sklep z kosmetykami w tym momencie i zaoszczędzę dużo pieniędzy, chociaż nie zaoszczędzę, bo teraz muszę siostrze zrobić fajną paczkę. Ale dajcie znać, czy coś używaliście. I w ogóle, i w ogóle jestem taka szczęśliwa i dziękuję bardzo za oglądanie i wszystkim, którzy ze mną zostali. I w ogóle wszystkim bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!